Dzień dobry, kłaniamy się Państwu z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam tradycyjnie trenera Zielonych, pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem 28. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. To niedzielne spotkanie Warty Poznań z Cracovią na stadionie w Grodzisku Wielkopolskim. Przed tym spotkaniem otrzymaliśmy od Państwa pytania. Jest kilka nowych twarzy, więc teraz przejdę do odczytania tych pytań. Pierwsza grupa pytań dotyczy obsady bramki Zielonych na to najbliższe spotkanie i przeczytam aż trzy pytania, bo one każdy w inny sposób tutaj stara się ugryźć tę kwestię. Więc pierwsze pytanie. Od spotkania w Niecieczy do bramki wskoczył Jędrzej Grobelny, jednak w ostatnim meczu w podstawowym składzie wyszedł Adrian Lis, który chyba mógł spisać się lepiej przy bramce Iviego Lopeza. Kto zatem będzie bronił przeciwko Cracovii? To jest pierwsze pytanie. Drugie, czy można się spodziewać w najbliższym meczu rotacji na pozycji bramkarza? W jakiej dyspozycji, kondycji mentalnej jest Adrian Lis, któremu w obecnym sezonie, a szczególnie w rundzie wiosennej, zdarzyło się wiele błędów? I trzecie pytanie. Po trzech marcowych meczach, w których w bramce stał Jędrzej Grobelny, w spotkaniu z Rakowem zdecydował się pan powrócić do wystawienia między słupkami Adriana Lisa. Czym ta zmiana została podyktowana i jak zareagował Adrian Lis na błąd, który popełnił przy bramce na 0-2? Czy możemy się spodziewać, że na Krakowie po raz kolejny zobaczymy w bramce Jędrzeja Grobelnego?
Decyzję co do obsady bramki podejmiemy po jutrzejszym rozruchu, czyli po ostatnim treningu. Wtedy już bramkarze na rozruchu otrzymają od nas informację, kto broni. Jeśli chodzi o to, czym było podyktowane, tym, że Adrian Lis dobrze wyglądał przez te 2 tygodnie przerwy reprezentacyjnej. My też podchodzimy do pozycji bramkarza jak do innych pozycji. Chcieliśmy neutralizować atuty Rakowa. Wiedzieliśmy, że Raków ma dużo dobrych dośrodkowań, takich głębokich, spadających między linię obrony a bramkarza. W tym aspekcie Adrian Lis w zeszłym sezonie, jak i generalnie podczas swojej kariery czuł się zawsze mocny i była to jego dobra strona, był to jego atut, więc biorąc pod uwagę no, tą historię i to, że dobrze prezentował się przez 2 tygodnie. Zdecydowaliśmy się wyjść z nim na bramce, bo wiedzieliśmy, że Raków dużo takich piłek gra. Chcieliśmy neutralizować te atuty. Podobnie było z Matuszewskim na skrzydle albo z Luisem Miguelem na tej pozycji skrzydłowego, takiego fałszywego, no bo nie chcieliśmy dopuszczać Rakowa do jakiejś dużej liczby sytuacji. I można powiedzieć, że to nam się udało. Problem był taki, że sami nie stwarzaliśmy za bardzo nic pod ich bramką, więc pewnie inaczej wyszedłbym dzisiaj na to spotkanie, gdybym miał drugi raz taką szansę. Natomiast z tych defensywnych rzeczy większość nam się sklejała. Raków rzeczywiście nie potrafił mocno w tym ataku pozycyjnym nam zagrażać, ale no niestety po stałych fragmentach straciliśmy bramki, jedna samobójcza, druga też po naszym błędzie. Natomiast no, nie ma co ukrywać, że graliśmy z drużyną, która jest po prostu bardzo mocna. No i niestety troszkę ułatwiliśmy im to zwycięstwo, ale tak patrząc całościowo, no Raków był drużyną lepszą i zasłużenie te 3 punkty wywiózł.
A czy odniesie się trener do tego, czy można się spodziewać zmiany w bramce, czy to już było poruszone tak, że się zawodnicy dowiedzą, tak?
Tak, no skoro <laughs> dowiedzą się dopiero w sobotę nasi bramkarze, bo my też obserwujemy ich cały tydzień, no to znaczy, że tej zmiany się można spodziewać.
Mhm.
Gdybym powiedział, że nie można się spodziewać, to wiadomo było, że broni Adrian Lis.
Okej, dziękuję bardzo. Panie trenerze, teraz kilka pytań dotyczących sytuacji kadrowej. Tutaj na czoło wybijają się pytania dotyczące Adama Zrelaka, ale tutaj tak zbiorę takie najpełniejsze pytanie. Jak oceni Pan przygotowanie do niedzielnego spotkania z Cracovią i to, że do treningów wrócili Jason Papo i Michał Jakubowski? W jakiej są dyspozycji? Czy jest szansa, że któryś z nich pojawi się od pierwszych minut na boisku? I też to samo dotyczy Adama Zrelaka.
Tak, jeśli chodzi o kadrę, w tym tygodniu trenują już wszyscy. Mamy pierwszy raz taką sytuację, że każdy z zawodników trenuje poza Bartkiem Kielibą, natomiast no Bartek Kieliba jest kontuzjowany odkąd jestem tutaj trenerem i to też będzie w inny sposób trochę leczone. Pewnie czeka go zabieg i dłuższa rehabilitacja, natomiast wszyscy poza Bartkiem są w normalnym trybie pracy. Jakubowski, Papo już są na pełnych obciążeniach, bo w tym poprzednim tygodniu jeszcze nie do końca tak to wyglądało. Jeśli chodzi o Adama Zrelaka, on wrócił do treningów już w zeszłym tygodniu. Po meczu z Rakowem wziął udział w treningu wyrównawczym, nie odczuwał dolegliwości żadnych bólowych i cały ten tydzień trenował na pełnych obciążeniach, więc no wiele na to wskazuje, że będzie grał w najbliższym meczu.
Dziękuję bardzo. Jakub Treć, dzień dobry panie trenerze. Czy wybór młodzieżowca na spotkanie z Cracovią sprawia panu ból głowy? Ostatnio ze względów taktycznych zagrał Konrad Matuszewski. Trudno oczekiwać zmiany w bramce po jednym meczu. Tutaj trener jakby zdradził, że może być troszkę inaczej. I do zdrowia wraca też Daniel Szelągowski. Czy ten ostatni jest gotowy do gry od początku?
Wręcz przeciwnie, w ogóle nie mamy problemu z tą pozycją, ponieważ Matuszewski wygląda dobrze i szczególnie dobrze wygląda też na swojej pozycji na wahadle. Natomiast trzeba pamiętać, że Kuba Kiełb również w tych ostatnich tygodniach prezentuje się dobrze, więc jeżeli zajdzie potrzeba, bo nie będziemy mieli młodzieżowca, to po prostu Matuszewski będzie grać. Szelągowski również już wrócił do pełnych obciążeń i od 3 tygodni, to już jest trzeci tydzień, kiedy jest na pełnych obciążeniach. Oczywiście delikatnie jeszcze odczuwa ból w tej kostce, natomiast nie jest to na tyle przeszkadzające, że nie może trenować. Trenuje wszystko, gra. Wszedł już ostatnio w tym meczu ligowym. Myślę, że też ta jego forma pójdzie do góry, jak już skończą się te wszystkie dodatkowe takie odczucia bólowe, bo wiadomo, że jakiś dyskomfort taki odczuwa. Natomiast zarówno Szelągowski, jak i Matuszewski może grać Grobelny w bramce, może grać, jest Kajtek Szmyt, którego bardziej liczę do wejścia z ławki. No ale mamy 4 młodzieżowców, wszyscy są zdrowi, więc absolutnie ta pozycja nie sprawia mi problemu.
Dziękuję bardzo. Patrycja Rychlewicz. Po ostatniej kolejce macie 5 punktów przewagi nad Wisłą Kraków. Czy można już wyczuć, że jesteście blisko utrzymania się w Ekstraklasie na przyszły sezon?
No nie można. Jakbyśmy mieli na jedną kolejkę do końca 5 punktów, to wtedy można by było wyczuć, bo już bylibyśmy utrzymani. Jakbyśmy mieli 5 punktów na dwie kolejki do końca, no to niestety też nie można by było wyczuć, bo można było zakładać 2 porażki i 2 zwycięstwa Wisły. Po drugie, no jest mimo wszystko jeszcze 7 kolejek, równie dobrze Wisła może wygrać z 6 spotkań, a ktoś, kto jest pomiędzy Wisłą, a na przykład nami, a może ktoś, kto jest przed nami, może wszystko przegrać. Dopóki ktoś nie osiąga tego pułapu 38-9 punktów, to raczej nie może czuć się bezpieczny. Jak widać, nam brakuje 8-9, więc absolutnie nie czujemy się bezpieczni. W drugą stronę chcemy ponawiać to, co robiliśmy już wiosną w tych poprzednich meczach i chcemy dalej punktować, jakiś mecz wygrać, jakiś zremisować, żeby ciągle coś dopisywać do naszego stanu konta.
Dziękuję. Paweł Skorp. Panie trenerze, ostatnia porażka z Rakowem, czy ta porażka w jakikolwiek sposób wpłynęła na styl waszych przygotowań do meczu z Cracovią?
Nie, nie wpłynęła. Po pierwsze straciliśmy bramki po stałych fragmentach gry, jedna samobójcza, a druga bezpośrednio z rzutu wolnego. Po drugie wiedzieliśmy, że mierzymy się z drużyną, która jest budowana już przez wiele lat, przez jednego trenera, gdzie pomiędzy trenerem a właścicielem też jest dodatkowa chemia i porozumienie, jest mocny sztab, kupują piłkarzy za dobre pieniądze, więc wszystko się zgadza, indywidualnie jest tam dużo jakości, jako drużyna są taktycznie bardzo dobrze poukładani w fazie obrony i w tej fazie ataku. Dobrze mają rozpracowane stałe fragmenty, wszystkie proporcje są zachowane, jeśli chodzi o tą siłę, szybkość i też o taką finezję i grę do przodu, więc my oczywiście zakładaliśmy, że możemy przechytrzyć Raków i zneutralizować ich atuty. Niestety trochę nam brakowało z przodu rzeczy takich działań z piłką. Z tyłu całkiem nieźle to funkcjonowało. Raków nie było tak, że mocno nas zdominował. Natomiast no, na pewno jest to jedna z trzech topowych drużyn i jeżeli my wszyscy nie mamy wybitnego dnia, a Raków nie ma jakiegoś słabszego, to trudno jest o zwycięstwo. Podobnie jest z Lechem czy z Pogonią.
Dziękuję. Tutaj jeszcze podobna kwestia, ale troszkę od innej strony pyta Jakub Treć. W meczu z Rakowem pański zespół nie miał zbyt wielu argumentów, aby pokusić się o wygraną. Czy rywal zdominował was fizycznie? Cracovia też dysponuje wysokimi i dobrze zbudowanymi zawodnikami. Czy tu był problem, czy pańskim zdaniem Raków dominował z innego powodu?
No, myślę, że już dużo powiedziałem w tym pytaniu wcześniej. Raków wielowymiarowo jest dobrze prowadzony, dlatego w tym meczu miał przewagę.
A ten aspekt fizyczny, trenerze, jeżeli tutaj o to chodzi, miał znaczenie i będzie miał w meczu z Cracovią?
Na pewno Raków jest też pod tym kątem, można powiedzieć, że taką drużyną, która się wyróżnia na tle ligi. Natomiast uważam, że jest bardziej fizyczną drużyną niż Cracovia, niż Warta. Natomiast nie uważam, żeby były jakieś duże dysproporcje pomiędzy Wartą a Cracovią. Też zależy, kto zagra, bo w Cracovii kilku zawodników, którzy dysponują dobrymi warunkami fizycznymi, wypada za kartki. Natomiast my, jakbyśmy chcieli wystawić wszystkich najlepiej grających fizycznie, to pewnie nawet bylibyśmy w topowej trójce tej ligi, więc myślę, że no dużo zależy od wyjściowego składu, ale nie mam takich odczuć po analizie rywala, że fizycznie mogą nad nami dominować.
Dziękuję. Tutaj już trochę się trener do tego odniósł, ale jest pytanie od Mateusza Jarmusza właśnie o tej sytuacji kadrowej Cracovii, o tą sytuację kadrową Cracovii. Dzień dobry, panie trenerze. Jak duży wpływ na grę Cracovii może mieć brak w tym meczu Rupy, Rodina i Sziplaka? Dwaj pierwsi to obok Hanki i Van Amersfoorta najważniejsi piłkarze Cracovii w tym sezonie.
Na pewno jest to utrudnienie dla trenera Zielińskiego, bo są to piłkarze, którzy grają w podstawowym składzie, więc jest naturalne, że są lepsi od tych, którzy siedzą na ławce. Natomiast <laughs> no jest to też utrudnienie dla nas, bo my teraz nie wiemy, czy Cracovia będzie grała trzema obrońcami środkowymi, czy będzie grała czwórką klasycznie, jeśli chodzi o linię obrony, bo rzeczywiście jest to sytuacja nietypowa, gdzie aż trzech zawodników z bloku defensywnego wypada za kartki. No natomiast nawet jak sobie to wszystko analizuję, to Cracovia jest w stanie wystawić całkiem silną jedenastkę z Pestką na boku obrony, gdzie Gita i Jabłoński mogą grać w środku, więc wydaje mi się, że ta podstawowa jedenastka, która wyjdzie i tak, i tak będzie bardzo mocna. Trzeba pamiętać, że Cracovia miała aspiracje, o czym wspomniał również właściciel klubu, żeby bardziej dołączać do tej podstawowej piątki, szóstki w naszej lidze, niż żeby tłuc się w środku albo o utrzymanie, więc ta kadra również jakościowo była budowana pod to, żeby raczej walczyć o puchary niż o utrzymanie.
Dziękuję. Paweł Skorp z pytaniem o to, jak oceni Pan zespół Cracovii i na jakich zawodników krakowskiego klubu uczulał Pan swoich piłkarzy.
Na pewno indywidualnie trzeba zwrócić uwagę na Pelle van Amersfoorta, który ostatnio wszedł z ławki, bo to jest taki zawodnik, który również może zagrać w meczu z nami na dziesiątce, niekoniecznie jako napastnik, tym bardziej, że Rivaldinho ostatnio jest w niezłej dyspozycji. Na pewno całkiem nieźle radzą sobie młodzi zawodnicy, którzy grają na pozycji skrzydłowych dziesiątek, jak Rako czy Myszor czy Knap w środku pola, na tym bardziej defensywnym pomocniku. Dobre wprowadzenie ma też Jabłoński, jeśli chodzi o takie działania z piłką. No i Cracovia zawsze miała dobre dośrodkowania. Wiem, że ten przydomek był dość niefortunny, jeśli chodzi o nazwę dośrodkowia, natomiast no, brało się też to z tego, że po prostu na tle ligi te dośrodkowania występowały często i były dosyć jakościowe, więc no, mam świadomość tego, że mierzymy się z drużyną, która ma swoje atuty.
Dziękuję bardzo. Ostatnie pytanie. Paweł Skorp. Z uwagi na bliskość obu zespołów w tabeli będzie to ważny mecz w kontekście utrzymania się w rozgrywkach PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jak ważne będzie wsparcie kibiców w tym starciu i jak może Pan zachęcić fanów do pojawienia się na tym meczu?
Tak, na pewno będzie to ważne spotkanie, tak jak wszystkie te wcześniejsze i tak jak kolejne, które nastąpią po meczu z Cracovią. Jeśli chodzi o naszych kibiców, na pewno chcielibyśmy się zrehabilitować za tą ostatnią niefortunną porażkę. Na pewno chcielibyśmy pokazać lepszą grę, taką jak już kilka razy pokazaliśmy w tym sezonie na swoim boisku i no myślę, że jakoś specjalnie nie musimy robić reklamy, bo jak spojrzymy tylko na te mecze, które się teraz odbywały, gol bramkarza, rozbicie Radomiaka w 6 minut, Dobra gra, dobry pressing w meczu z Górnikiem. Można powiedzieć, że trochę takich pozytywnych emocji naszym kibicom w tym roku już daliśmy, więc no, im was jest więcej, tym też nam to bardziej pomaga. Myślę, że najlepszym przykładem był ten wyjazdowy mecz z Zagłębiem Lubin, kiedy spora grupa sympatyków pojawiła się na trybunach na meczu wyjazdowym. Przez cały mecz słychać było gorący doping i wynik też się zgadzał.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. My też dołączamy zaproszenie specjalne na ten mecz. Spotkanie w niedzielę o godzinie 12:30 w Grodzisku Wielkopolskim. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję też państwu za udział, za nadesłane pytania i do zobaczenia w niedzielę. Do widzenia.
Dziękuję.